Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam sobie kolejny odcinek z naszego survivala. Jak widzicie, zbudowaliśmy już tak, mury.
Siema.
Przed odcinkiem zaczęliśmy dużo, graliśmy, jak mieliśmy poprzedni odcinek, to zaczęliśmy więcej grać na tym serwerze i rozbudowaliśmy to. Widać, ja już dokończyłem własny domek. Tylko teraz ruszamy do jaskini, żeby... A, jeszcze my mamy po dwie perełki, bo poszliśmy po Endermany, poszukaliśmy. I po prostu wiecie, znaleźliśmy Endermany i wydropiły. Wie?
No.
Ty też to craftujesz i mamy... Ja w skrzynce mam trochę żelaza, ale idziemy teraz po diamenty i po żelazo i po węgiel, bo musimy zrobić zapasy.
Jeszcze pójdziemy dziś. Ja chcę iść dzisiaj do...
Ale my wierzymy, że dzisiaj to by zajęło to nam parę godzin. Gdzie ty idziesz?
Gdzie ten cave jest?
Prosto.
O, szkieleta strzelam.
Już przed odcinkiem.
Tu jest szansa na dropnięcie łuku.
Kości mamy.
To dla mnie dla psa. To co było ostatnio. Wilk. Jeden na odcinku. Tak. Ziomek. Oj, sorry, sorry.
Czekaj, czy to jest jakaś...
Mam łuk!
O!
Gdzie jeszcze taki niezużyty?
Oho.
No.
Ej, nie ma Ej, to nie ma jaskini.
Jeszcze na taki jasny
No i myślałem, że to jest jaskinia.
taki jasny zielony pas.
Bo ja tutaj za bardzo nie wiedziałam. Musimy... Dawaj poszukajmy na tym odcinku jakiejś jaskini i pójdźmy dzisiaj zrobić dużo materiałów. Czekaj, a tu nie ma? Czekaj. Tu też nie ma, kurczę. <laughs> Spadliśmy w ten sam sposób. Siup, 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 siup. Siup, siup.
Tam jest cave. Tu jest cave.
Pokaż.
Nie wiem, czy tutaj nie byliśmy.
Właśnie nie wiem, ja też nie pamiętam, czy tutaj byliśmy, czy nie.
O, wilk!
O! Da się kości. Jest! Nie!
Piesio! Pimpuś! Siema, Pimpuś! Ej, nie uciekaj!
Stój, stój.
Pimpuś!
Dobra. Zostawimy cię na tą chwilę tutaj.
Dobra. Papa. No i tak starczy.
Lewo pulka mamy. Ale fart.
Okej, to już od razu, czekaj, tylko trzeba skopać drewno i żelazo trzeba znaleźć i już robimy do... Tutaj nie zrobimy, trzeba iść do naszej bazy, trzeba zrobić to. W naszej wiosce zrobimy.
Ja potrzebuję żelaza, bo ja nie mam w ogóle żelaznego kilofu.
Aha. Ej, czuję, że ten cave będzie OP.
Ten cave jest duży.
No, chłopie, tu jest pełno jaskini.
Mam żelazo!
O! Masz kilof?
O! Jaki fart. Nie było tutaj głębokiej dziury.
Czym niżej, tym lepiej. A my nie byliśmy w tej jaskini? Pamiętam.
Nie, nie pamiętam właśnie.
Czy my tutaj byliśmy, czy nie? Bo...
O nie.
Nie, nie byliśmy, bo nie poznaję tej jaskini w ogóle z naszych odcinków ostatnich. Widzowie, widzę, że nawet z Pico MC też wam się, widzowie, podoba ten serwer.
Dobra. Ej!
Co?
Ej, zejdź na sam dół.
Co tam jest?
Wardena.
Nie gadaj znowu Warden.
Widzisz?
Ja cię...
Ej, to normalnie jest jego zbiór.
Nie!
Jesteśmy w jego mieście.
Pięknie. To wierzę, że zaraz...
Dostałem osiągnięcie, a normalnie bym nie dostał osiągnięcia.
No tak, normalnie byś nie dostał, jakby to nie było jego. Chłopie, wiem, że my mamy przechlapane. Bo jeden dźwięk i już po nas.
Ale nie, bo jak hałasujesz i poszedł do tego generatora, to może zrobić tak, żeby tu stoisz i wtedy on czuje.
Co?
Jak ty się nadal ruszasz, on się wtedy respi. Bo ja kupię tego ostatnio na swoim serwerze, jak tworzyłem,
No.
tak on za siebie sobie grał, to tak robiłem i chłop się nie respił.
Ja mam chyba pomysł.
Nie będziesz tutaj w ogóle wziął.
Po prostu zniszczymy wszystkie bloki. Żeby nie musiał...
A to nie jest jego chyba jednak miasto.
A to jest przecież cicho.
Małe.
Przecież dostałeś przecież tam cicho. Co?
Ty! Dobra, myślałem. Bo może dlatego, bo... Nie wiem w sumie. Ale... Jakby to nie ma nigdzie czegoś takiego, żeby było. Bo ten tunel się nie ciągnie dalej.
Ej, możemy znaleźć diamenty.
Ale ten cave jest mały chyba.
Jaki mały, bo chyba jest za głęboko po prostu. Aha.
Rozwaliło mi serwera.
No.
Nie będzie tutaj jak nie odblokował, to nie myślałam, że będzie fajne, ale nie ma tak. Bo on jest w ogóle ma charakter taki, nie jest taki specyficzny, bym powiedziała, taki jak na starego dziadka, bardzo dziwny.
Czy ty mówisz, że to jest mały cave? Widzowie, widzicie, że to jest duży cave. A po co jesteś wyżej niż ja? Bo jestem na dole.
O nie.
No nic nie ma. Chyba. Z diamentów nici. Nie! Co jest grane? Widzowie, mówię wam, że to nie jest ustawione. Mówię wam, widzowie, że to nie jest ustawione. Chłopie, powiedziałem, że diament...
Ja. Nie masz diamentów.
Tak, chłopie, powiedziałem, że z diamentów nici i nagle tak diament.
A bo ty tutaj byłeś.
No tak, to jeszcze jest niżej.
Nie, ja muszę pokopać, bo ja nie mam przy sobie pieca.
A masz w ogóle crafting?
Dobra. A nie, jednak mam.
Ja tutaj szukam dalej, chłopie, diamentów. A redstone się opłaca kopać, czy się nie opłaca redstone kopać, bo nie wiem. Czy kopać.
No, możemy zrobić na przykład mechanizmy.
Ta, ale tak to możemy wrócić się do tego cave'a.
Tak zgaduję, że będziemy się wracać do tych cave'ów. Chuj, powiedziałam, że nić z diamentów i nawet tak diament tam był.
Gdzie?
No, tam gdzie tam byłem. To jest obok. To.
Pokaż mi.
Czekaj, bo ja tutaj szukam więcej diamentów.
Ty miałem diament w ogóle. Bo ja tutaj byłem jako pierwszy i widać nie zauważyłem. Nie, ja tu chyba nie. Nie, nie wiem.
Ja oświetlam te miejsca. O! Czekaj, gdzie tutaj to było? Czekaj, tu, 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 tu. Tu, o! Tutaj były diamenty, tu były diamenty.
Oho.
Tu jeden diament był, a tu było żelazo. I ja nie idę do tej drugiej, bo tu są dwie części tej jaskini.
No to idziemy do tej drugiej też.
No tak. Lapis, lapis, ja już kopię na lapis od razu. Na tym odcinku musimy się wystakować. To na tym odcinku zrobimy wreszcie enchanting, jak się w ogóle uda. Bo jeszcze jeden diament potrzebujemy.
Potrzebujemy ostatni diament i obsydian.
No, nie, to czekaj, 5 diamentów potrzebujemy jednak. O, kurczę.
Uuu. No ale to co nie zrobimy to.
No to po prostu zrobimy może za odcinkiem lub na odcinku.
Chłopie, jak ja ostatnio samemu gadałem, to zdobyłem dwa diamenty samemu i zginąłem z nimi. Też.
No, a ja też szukam. Ja też mam dużo żelaza, bo mam 10, czyli możemy tak zbierać żelazo i te inne rzeczy.
U, tutaj gdzie ja jestem, to widać są moby.
No,
To dosłownie.
tam gdzie ja byłem, to nie było mobów.
O, chłopiaku! Chłopie, brygada! Brygada!
Czekaj.
Chodź na dół, brygada.
Ja nie mogę iść. Ja tutaj szukam.
Ja mam jeszcze żelazo.
Ile żelaza tutaj? Co jest grane? Tam gdzie ja jestem, wiesz ile żelaza jest? Dobra, już się nie musimy martwić o żelazo. Bo żelazo tutaj będziemy mieli dużo. Bardziej teraz się o węgiel trzeba bać lub o diamenty, lub o
I te zombiaki mnie trochę przerażają już.
Za dużo tych zombiaków.
Chłopie, jak tam gdzie ja byłem, to było dużo zombiaków. I prawie zginąłem.
Co? Dwa zombiaki?
No chyba sobie jaja robię, że tu nic nie ma.
Mam pomysł. Wiesz jaki? Zaprosimy jakiegoś widza na odcinek i z nami zagra jeden tylko odcinek. Tylko jeden nagra z nami odcinek. Zrobimy coś takiego później.
Nie no, to jest najgorszy.
Ej, dawaj zrobimy później jaki...
Tutaj to jest najgorsza konstrukcja.
Dawaj, że zrobimy Ej, dawaj jak zrobimy już fajną wioskę, to dawaj zaprosimy jakiegoś widza, który z nami zagra jednym odcinek nagra.
Zastanawiam się w ogóle, gdzie ty jesteś.
Ja jestem gdzieś poszłem sobie, ja tu chodzę wszędzie, bo ja że teraz to obok tej jaskini to znalazłem kolejną jaskinię. Obok tej jaskini, obok pierwszego przejścia jest druga.
Wiecie, my omijaliśmy żelazo?
Ja mam 40 żelaza przy sobie. I złoto teraz kopię też. O żelazo już się nie trzeba chyba martwić nawet.
Nie, nie.
O kurczę, co ja widzę? Co to za jaskinia? Tam, gdzie ja jestem, jest za duża jaskinia.
O chłopie! O ku... My byliśmy w miaście Wardena dosłownie.
A jesteś?
Tak, jestem tam, gdzie my wcześniej wchodziliśmy tu na dół. Po tej wodzie. Patrzę sobie w dół, a to jest normalnie miasto Wardena.
Tylko by coś ci powiem, ja tutaj widzę taki wielki...
Ziomek, chodź, weź powróć do mnie. W takim mieście Wardena są skrzynki.
Ja mam do ciebie pójść. Nie, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Chyba sobie jaja robisz i się zgubiłeś.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ja gdzieś indziej poszłem. Ja poszłem do drugiej jaskini.
Aha, czyli ty właśnie do góry.
Nie, nie wyszłem do góry.
Ciągle jesteś tutaj? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Jedynie wiem, że tam gdzie my wchodziliśmy normalnie jest...
Ja jestem też gdzieś, gdzie jest też od Wardena rzecz.
Czyli ty jesteś tam jednak.
Diamenty!
O! O, szlak.
Kupiłem 3 diamenty!
O! O kuźwa. Ale teraz trochę w dupie, bo nie wiem, czy nie zrespi się Warden.
Mam już 3 diamenty!
Dobra, nie zrespi się.
Jest!
Nie!
Chłopie, jak ja stoję i nie ruszam się, to nie zrespił się Wardem przed chwilą. Znowu się nie zrespił. A ja nie wiem, co mam teraz zrobić dosłownie. Jakby... Tutaj są skrzynki, ja chcę je zlutować. Ale nie wiem, jak ja
Diamenty! Diamenty kolejne, chłopie! Kolejne diamenty!
Nie.
Ty tam coś robisz tym, że ten ja znajdujący. Więcej diamentów.
Ty, żeby mnie nie... Żeby on nie przyszedł naprawdę, bo jak on przyjdzie, jestem super. Ja będę uciekać. Dobra, nie zrespił się. Nie, zniszczę to. O! Kur... On się respi!
To logaj!
Poczekaj. Dobra, uciekłem.
No to opcję fajną chciałbym włączyć sobie. Żeby nie móc, żeby móc sobie chodzić o tak sobie.
No chyba sobie jaja robi, że on teraz będzie wąchać.
Co? O kuźwa, o kuźwa. Widzowie, musiałem lognąć.
Chłop teraz wszystko wącha.
Ja musiałem lognąć, Wiktor.
Tyle on do mnie nie będzie, a on chyba do mnie przyjdzie, co nie?
Właśnie nie wiem.
O! Nie, ja wyszło, bo chłopie, ten nagle czuje. I chłopie, te dźwięki chyba były głośniejsze, z tego co mi się wydaje. Ja nie wiem, co zrobić teraz.
Ja też logłem, chłopie.
O, to teraz chłopie wbija. No chyba sobie jaja robi, że znowu będzie wąchać. No chłop ciągle wącha!
Nie wiem, ja muszę być cicho, chłopie. Ale muszę skopać się złoto.
Czemu ja w ogóle czuję, jakby chłop chodził?
Dobra, widzowie, chyba to na tyle. Na razie, widzowie.